The Metropolitan Opera na żywo w Twoim mieście. Obejrzyj niezapomniane przedstawienia nowojorskiej Met u siebie. Posłuchaj najlepszych śpiewaków świata. Zachwyć się pełnymi rozmachu inscenizacjami. Dołącz do wielomilionowej widowni na całym świecie, by oglądać najlepsze spektakle operowe na żywo na wielkim ekranie. Oglądaj kolejny sezon bezpośrednich transmisji z Nowego Jorku. Aż 10 porywających inscenizacji, w tym Tristan i Izolda w reżyserii Mariusza Trelińskiego. Met na żywo w jakości HD. Na żywo w kinach.pl zaprasza.